Hej, mówię do ciebie. Czy wiesz, że spośród 10 twoich koleżanek, które do tej pory systematycznie wykonywały mammografię, w ostatnich miesiącach zrobiła ją tylko jedna? Z cytologią jest równie źle. Na 10 kobiet badanie w terminie wykonują zaledwie dwie. Dane dotyczące profilaktyki onkologicznej są dramatyczne. Jest nas 38 milionów, z czego ponad milion to osoby chore na raka. Ich liczba stale rośnie. Tylko dziś zachorowało 600 osób, a 300 zmarło. Brzmi znajomo? To nie są dane dotyczące COVID-19, tylko liczby dotyczące nowotworów. Rocznie na raka piersi choruje blisko 10 tysięcy Polek, umiera połowa z nich, a w innych krajach zaledwie co trzecia. Blisko 3000 dowiaduje się, że ma raka szyjki macicy, umiera 1600. Śmiertelność z powodu raka prostaty w Unii Europejskiej maleje o 7%, a w Polsce w ciągu 5 lat o 18% wzrosła. Ponad 5 tysięcy kobiet i mężczyzn dowiaduje się każdego roku, że cierpi na raka nerki. Dziś można wykryć nowotwór na wczesnym etapie i skutecznie go wyleczyć. Wystarczy pamiętać o badaniach. W czasie pandemii dramatycznie spadła ilość osób, które się na nie zgłaszają. Jesteś wśród nich? Możesz uratować życie swoje i innych. Badaj się. Zgłoś się do swojego lekarza rodzinnego i poproś o konsultację. On przeprowadzi wywiad, wskaże niezbędne badania i wystawi skierowanie. Możesz to zrobić zdalnie. I koniecznie wybierz specjalistę od zdrowia. Spotkaj się z twoim lekarzem rodzinnym.